Chyba to mogę wstawić na YouTube.
O, jest pierwsze, bo ci to jedno zaraz, bo ci jedno.
Będziesz
Proszę bardzo, to jest zarąbisty najlepszy zawodnik wyspy Megawy! Dziękuję bardzo wszystkim. Ten tutaj pokazuję. Teraz pokażę niezłą gildię. Normalnie zarąbistą. Proszę bardzo. Jak myślicie, jaka jest najlepsza, co nie? No, teraz proszę zobaczcie tutaj. Ziomek osiemnaście. Wydane złoto cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt osiem. Yy, kurczę. Level dziewięćdziesiąt cztery, proszę bardzo, wszystko jest widać. Oto moje konto i tutaj moje konto, widzicie? Proszę Państwa, widzicie wszyscy. Dziękuję. A teraz wejdziemy na, za chwilę na karczmę. Dziękuję.
Ej, wiesz, co jest na YouTubie?
No, łatwo nam poszło. Jakiś taki ciotowaty ten wilk był. Okej. No, grzybka dostaliśmy nareszcie. Teraz na lożki atakujemy. No, jakie to zaatakować?
Dzisiaj nie nagrywam tego.
No, na to zaatakujemy. No, zostawimy zaraz, nie? No, <laughs> proszę bardzo. Ale jadę go, nie? A, widzi, ta, tak to się gra.
Niestety nie pamiętam hasła.
Patrz, ta, zaraz wygram. Oj, kurczę, przegrałem.
No niestety.
No, widzicie, tu taki pedałek jest. Teraz na gabinet magii, widzicie?
A to prezentuje Patryk Gwizdała z Kręga.
A tutaj jest wszystko, nie, wszystko. I tutaj prezentuje Mateusz Górnowicz, grubasek z Kręga.
Jest z nim Mateusz. Nie.
Dziękuję bardzo. Tutaj warta, nie, widzicie wszystko. Tutaj kar karczma, tutaj jest taki barman pojebany. Tu jest ten, tu jest, o, widzicie? Patrzcie, można wygrać sobie, nie wiem czy wygram, ale może gram. Patrzcie, o to wybiorę. O, akurat wygrałem, dziękuję. No, no tutaj weźmiemy teraz to nie, to nie, o, to.
Gdzie musi się dostać.
Dziękuję!